Witam Was, kochani. E, miałem tego nie nagrywać, znaczy tej o części, ale tak jednak nagram. No i dobra, no i akurat takie szybkie streszczenie. Na początku mieliśmy złapać te kulki. Później musieliśmy akurat tam złapać takie te zwierzątka, czy znaczy zeskanować tam kilka zwierząt, później je tutaj złapać. Jak widzicie, trochę mi się wzięło. Mogę sobie ich teraz sobie pousuwać. To wszystko. No i teraz musimy postrzelać w, w laserkiem. I ja chciałem strzelić laserkiem do tego wielkiego. I tu... I tu nie mogłem, ponieważ akurat to nie daje się na boki, tylko to mogę obkręcić. To, to niestety nie, nie działa tak strzałkami. Więc albo musiałbym, musiałbym do góry, albo do ten. O, jest tutaj. W tym miejscu. Ja myślałem, że ja muszę losowe stworzenia, a tutaj nie, mam po prostu zaznaczone. Co to jest? A, to są nasze statki. Tak, do swoich strzelam. Eee, teraz szukamy jeszcze tych kilku. Jest. Jeszcze jeden. I tak jak widzę, to właśnie to się pozmieniało, więc chyba, chyba się na razie to się na tym nie skończy. O, dostałem coś. A, teraz będę mógł w przestrzeń lecieć. Będę mógł w końcu zapisać tę grę. Dobra. Chyba dostaliśmy odznakę tak w ogóle. To jest od... A jednak nie. Już byłem szczęśliwy, że odznakę dostaliśmy, a tu nie. To są ranki, to, to są rangi. Dobra, czyli się to pozmieniało. Fajnie wiedzieć.
No, no. To gdzieś chyba tam. To będzie zaznaczone, czy nie? Nie, nie będzie. O, jest. Dobra, co ja muszę tutaj z skanerem? To jest radar, skaner. Czy ktoś tam przeżył, nie przeżył? Aha, okej. Okej. Co teraz? Dobra, teraz musimy opuścić Układ Słoneczny. To jest chyba nasz dom. No.
Czy to będą te zwyczajne te zwierzątka? Bo to było z tą łapą. O, miasto. Dobra, to już jest ciekawe. I dobrze pozmieniali to. No naprawdę, bo tutaj tak latać i łapać jakieś tam zwierzątka, to, to, to niezbyt to było ciekawe. A teraz? No, no. Jest miasto. Okej, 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 okej. Syf, żywcem mnie nie wezmą. Nie mogę w powietrze? Dobra. To już chyba wszyscy. Teraz muszę powrócić do domu. Była misja zakończona. Dobra, jest. Musimy się na własną planetę. Jakie ciekawe słońce. Go to home. Teraz mnie to okropnie zaciekawiło. Ta fabuła, to ten. Oj, sorry.
I ono będzie powiększać swoje miasto. Kliknąłem w to. Dobra, co tutaj dalej? Dobra, lecimy to ten misję robić. Na inne planety. Dobra, zaciekawiło mnie to za bardzo. No i git. To za ta planeta chyba. Co to za Mustafar? Chyba... To się okazuje, że jakaś mi się planeta po prostu pomyliła. Dobra, co tam dalej? Mhm.
Dobra, w pobliżu gejzerów przyprawowych. <laughs> Jak to będzie teraz to wyglądało? No okej, po prostu tak o. Dobra, dobra, fajnie wiedzieć. Lecimy do domku. Nie no, fajnie, że tak pozmieniali, że to jest w ogóle ciekawsze. No to jak wcześniej to było, to w ogóle tam nie lataliśmy po planetach. W ogóle nie lataliśmy po planetach, tylko po prostu tak o. Dobra, lecim. Gdzie? Dobra, muszę porozmawiać z nimi imperiami. To tu. Nie, to jest tylko ten, ten nasz imperium. A, za dużo temperatury, okej.
Dobra, to będziemy kończyć. Chyba już nie ten. Chyba już będzie takie latanie, że w-, od planety do planety chyba. Albo coś źle przeczytałam. Też jest jakaś taka możliwość. Dobra, to żegnam Państwa.